Hej, witajcie kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was coś nowego, a będą to ulubieńcy ostatnich sześciu miesięcy. I podzielę te filmiki na dwie części, czyli zacznę od makijażu, a później druga część to będzie pielęgnacja. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. I oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału po więcej. A więc tak, zaczniemy sobie może od podkładów i podkłady mam dwa. I to są tak naprawdę tylko dwa podkłady, które posiadam na ten moment. I tak, i pierwszy to będzie Maybelline Super Stay z witaminą C, ten Skin Tint. Ja mam w odcieniu zero trzy i na ten moment myślę, że najbardziej mi pasuje. Ja już go wspomina, wspominałam o nim wiele razy. On jest naprawdę bardzo lekki, łatwy w aplikacji też, fajnie rozświetla i fajny też taki właśnie teraz na lato, ale ja go używam po prostu przez cały rok. Na pewno już też Wam znany. Jeżeli ktoś jeszcze nie miał i właśnie lubi podkłady takie bardziej, bardziej lżejsze, tak jak mówię, rozświetlające, to naprawdę bardzo polecam. I kolejnym podkładem, którym tutaj mam, którego y, rzadziej używam, ale też naprawdę bardzo y, mi się podoba, to jest ten podkład z Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Foundation. Już mam, Wam mówię, w jakim ja mam odcieniu. Ja mam w odcieniu trzy Warm, trzy Warm, czyli to jest taki cieplejszy odcień. Mam nadzieję, że tutaj zobaczycie. Jest on z taką pompką i ma fajne takie właśnie szklane opakowanie też. Tak samo jak właśnie ten z Maybelline. Jeżeli chodzi o ten podkład, to on jest cięższy i myślę, że trzeba z nim szybciej pracować, bo on trochę mi zastyga, także ja sobie nie, ja sobie na przykład daję tak, że najpierw tylko na tą połowę twarzy, szybko z nim pracuję i po prostu później przechodzę do kolejnej i naprawdę nie trzeba go, nie trzeba jego dużo, bo on ma bardzo mocno kry-, mocne krycie, daje taki właśnie flawless efekt, trzyma się bardzo długo, przynajmniej u mnie. Także tak, to też bardzo Wam polecam, jeżeli ktoś y, właśnie lubi cięższe podkłady, ale moim zdaniem, jak dla mnie, nie jest to podkład na co dzień, bo jest dla mnie za ciężki. Tak jak mówię, używam go bardziej okazyjnie. Jeżeli chodzi o korektory, to używam dwóch y, cały czas w kółko ostatnio, już od tamtego roku. I tak, pierwszy y, korektor to używam go od lat, jest to Tarte Shape Tape Contour Concealer. Ja mam w odcieniu dwanaście S Fair. Ogólnie mój odcień jest y, bardzo jasny, ale ja też właśnie lubię bardziej takie, bardziej takie y, jaśniejsze podkłady właśnie tutaj pod oczy i tak dalej. Ja go używam od lat, bardzo ma mocne krycie, ale ja go też nie nakładam aż tak dużo, żeby mi się nie ważył pod oczami.
Dlatego nakładam go w małej ilości, ale jest naprawdę bardzo trwały i tak jak mówię, jest bardzo wydajny, na bardzo długo mi starcza. Ja go już używam od kilku lat i jest to już moje trzecie opakowanie korektoru, który teraz już Wam pokażę. Jest to ten korektor z Eveline Camouflage, Liquid Camouflage, tutaj już mi się trochę zdarło. Ja mam w odcieniu zero dwa Light Vanilla Warm. Taki i on, ja lubię też bardzo ten y, korektor, właśnie fajnie sprawdza z tym skin tintem z Maybelline'a, bardzo fajnie też kryje. Y, no bardzo mi się podoba, fajnie tak rozświetla y, okolice tutaj pod oczami. Ja sobie też właśnie daję na nos zawsze korektor, po prostu tak, po prostu tak daję, bardzo go lubię. Jeżeli chodzi o pudry, przejdę teraz do pudrów i mam dwa. Jeden już mi się kończy i na ten moment, jeżeli chodzi o taki sypki puder, którego używam już od tamtego roku i Wam powiem, że praktycznie prawie na rok mi też starczył. Jest to puder z Revolution, taki transparentny baking powder i ja tutaj miałam aż, już Wam mówię, jest tutaj aż trzydzieści dwa gramy, także on naprawdę na bardzo długo mi starczył. Jest to No Flashback Super Matte Fix. Ja ten puder kupiłam chyba na Amazonie za około siedem funtów, jeżeli dobrze pamiętam. Jest wydajny, bardzo fajny efekt daje. Także to jest jeden puder, z którego używam właśnie na ten moment, jeżeli chodzi o pudry sypkie. I kolejnym pudrem jest to puder z Maca i też już kupiłam go jakoś w październiku zeszłego roku i powiem Wam, że dzisiaj po prostu używam go ostatni raz i myślę, że na jutro mi jeszcze starczy tutaj tylko w tym miejscu. I tak, jeżeli chodzi o ten puder, naprawdę bardzo go lubiłam. Tak jak mówię, widzicie, tak z dziewięć miesięcy, na dziewięć miesięcy mi starczył. Jest to puder mineralny też i jest to Light Plus Skin Finish Natural, ale nie pamiętam, jaki to był odcień, bo ten odcień pisał na tym pudełku, a już go nie mam. Ale je-, był to jeden właśnie z jaśniejszych odcieni. Także on mi się teraz kończy, ale ja go zamówię kolejny raz. On kosztuje jakoś trzydzieści funtów, ale, wam, ale tak jak mówię, właśnie te trzydzieści funtów na tyle miesięcy to myślę, że się opłaca. Także ten puder naprawdę bardzo Wam polecam. Teraz może Wam pokażę mm, tusz do rzęs, taki jeden z ulubionych, którego używam, no nie niedługo, bo jakoś od końca maja, ale jest bardzo fajny. Jest to tusz właśnie też z moich ostatnich zakupów. Jest to tusz z Eveline Variete. Jest to ten różowy, czarny.
Lashes Show. I tak jak tutaj widzicie, od razu macie szczoteczkę pokazaną. I ta szczoteczka jest naprawdę bardzo fajna. Ona jest silikonowa, ja lubię silikonowe szczoteczki. I ona jest też naprawdę bardzo długa, także ją fajnie można sobie tutaj od kącika porozdzielać te rzęsy i daje taki, ona daje fajny właśnie taką, wydłuża bardzo rzęsy. Naprawdę nie pamiętam, kiedy miałam taki, kiedy maskara dawała mi taki efekt wydłużenia rzęs. Także to potwierdzam i daje też objętość. Ja bardzo polubiłam tą maskarę i będę ją używać. Tutaj mam rozświetlacze i róż. I jeżeli chodzi o róż, to mam tylko teraz jeden i też z ostatnich moich zakupów. Ja y, ostatnio używałam rok mojego różu z Kylie, ale on już mi się całkiem skończył i kupiłam sobie teraz ten z Hebe i jest on w odcieniu Just Pink i mam tylko trzy i pół grama, ale Wam powiem, że naprawdę bardzo mi się spodobał ten kolor. Ja w takich kolorach właśnie czuję się najlepiej. To jest jedyny róż, który teraz mam na ten moment i będę go cały czas używać, także yy, naprawdę bardzo fajnie, fajny efekt daje. Jest dość napigmentowany, co też, yy, wiecie, nie trzeba dużej ilości. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o rozświetlacze, którego używam, no używałam przez te ostatnie pół roku cały czas. Kupiłam sobie teraz dwa kolejne, ale to bardziej takie szampańskie odcienie, trochę inne od tych. I Wam pokażę. I tu jest już taka, takie duo, ja mam z Fenty Beauty. Mam tutaj odcienie Lightning Dust i Fire Crystal. I wygląda to tak. Bardzo fajne opakowanie. I tak jak widzicie, tutaj też już ja je namiętnie bardzo używam, także tak jak widzicie, już denka są wszędzie, w sensie po obu stronach. Pokażę Wam może odcienie, jakie są. Mam nadzieję, że odda kamera to. Mają one takie odcienie i naprawdę bardzo y, mi się podobają te rozświetlacze. I na przykład ten tutaj, on jest bardziej taki perłowy, ale on ma więcej drobinek w sobie i jego też fajnie sobie jest zaaplikować w, tutaj w kąciku. Naprawdę też bardzo fajny efekt daje i tak rozświetla oko. Bardzo lubię to duo. I kolejnym takim rozświetlaczem, którego też używam już od miesięcy, jest to taki mały ten rozświetlacz, też już Wam pewnie znany. Produkt rozświetlający do twarzy z Wibo. Nie wiem, jaki to jest odcień, już mi się tutaj wszystko zdarło, ale tak jak widzicie, że też używam go dość często. Mój odcień i nie trzeba też y, tego produktu dużo, żeby fajny efekt dawał. Także to też mi się fajnie sprawdza. Tutaj mam coś, co na pewno też już znacie. Jest to ten żel do brwi z Got to Be. Ja ogólnie mam brwi permanentne, ale Teraz ja sobie tak podnoszę trochę, szczególnie tutaj po prawej stronie, bo po prostu mi tutaj po prawej stronie na łuku nie rosną włosy. Ja sobie te włosy trochę podnoszę do góry, żeby tak jakby to zakryć. Tu mi nie rosną tam włosy. I tak, i myślę, że ta opcja właśnie z to małe opakowanie z tą szczoteczką jest, przynajmniej dla mnie, jest bardziej wygodniejsza niż, wiecie, niż ten duży właśnie żel. Także to naprawdę bardzo y, mi się fajnie sprawdza i trzyma mi też y, włoski. Jeżeli chodzi o takie primery, fixy i tak dalej i fixery, to mam tutaj dwa. I mam tutaj jeden z Laura Mercier Translucent Pure Setting Spray szesnaście godzin. Czy szesnaście godzin to bym nie powiedziała, ale nie zawiera on alkoholu. I ona jest taka buteleczka i widzicie, tyle już zużyłam i ja go miałam ze sobą na urlopie i naprawdę bardzo fajnie się sprawdzał ten spray. Ma on tylko trzydzieści mililitrów, ale Wam powiem, że fajnie pudrowość z, ściągał z, z twarzy i fajnie trzymał ten makijaż, także z tego jestem też zadowolona. I tutaj takim po prostu y, sprayem, którego używam sobie bardziej na co dzień, jest to taki spray, on już jest większy, bo ma sto mililitrów. Y, Jest on z firmy Makeup Gallery, Gallery i nazywa się It's Showtime dwa w jednym Prime and Fix Spray. Ściąga właśnie pudrowość z twarzy. Jeżeli chodzi o utrzymanie makijażu do końca dnia, no to nie, nie sprawdza się, ale fajnie, tak jak mówię, ściąga pudrowość z twarzy i ja go właśnie sobie używam tak na co dzień. Produkty do ust, które chcę Wam pokazać, yy, których używałam przez ostatnie miesiące cały czas, oprócz tych dwóch produktów, bo, ich, ja, bo te dwa produkty jakoś od, dopiero od miesiąca testuję. A więc tak, jest to, tego produktu używam też na co dzień. Jest to produkt z Too Faced Lip, Inj- Lip Injection Maximum Plump i ten produkt możecie znaleźć w ten produkt możecie znaleźć w Sephorze lub na innych też stronach. Ja zawsze właśnie go kupuję na Look Fantastic albo w Sephorze. I to jest Extra Instant Long Term Lip Plumper i właśnie on ma za zadanie Wam powiększyć usta. I Wam powiem, że używam go już jakoś od dwóch lat i on naprawdę powiększa usta, co, czego bym nie robiła, to nie wyjeżdżałabym poza y, linię ust po prostu, bo mm, może możecie dostać jakieś reakcje i może po prostu Wam to podrażnić, bo też czytałam opinii, naprawdę właśnie dużo osób miało jakieś tam reakcje, także byście musieli sobie przetestować. Ja osobiście polecam, tak jak mówię, używam go już y, dwa lata, mi się sprawdza. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to błyszczyk z Sephory, jest w odcieniu zero dwa i ma on też powiększać usta i po aplikacji jego macie uczucie takiego jakby mm, mrowienia trochę. Ja Wam powiem, że zużyłam go już y, prawie pół. Naprawdę bardzo fajny efekt daje. Pokażę Wam swatcha. Ma on taki aplikator i ma on taki odcień. Bardzo polecam. I utrzymuje się też długo na ustach. Także też właśnie taki mój kolor to jest. I ostatnie dwa produkty, które mam, są to, które też ostatnio y, kupiłam sobie w Rossmannie. Jest to konturówka i błyszczyk w tym samym odcieniu, takie duo z, ale to możecie osobno kupić, z Maxineczki i jest to Brush Up by Maxineczka Lip Gloss, czyli y, błyszczyk i konturówka. Jeżeli chodzi o błyszczyk, też Wam pokażę odcień i ma taki aplikator. I właśnie wiecie, chciałam po prostu na spróbowanie kupić te produkty od Maxineczki. Też ma taki odcień bardzo podobny od, do tego błyszczyka z Sephory. Taki mój. Bardzo ładnie pachnie, fajnie się go aplikuje i jest też dość trwały. Także, bo mówiłam właśnie na ostatnim vlogu, że Wam powiem, czy będzie on trwały, czy nie, ale jest, tego jestem bardzo zadowolona. I jest to odcień zero dwa Beige Nude, również jak ta konturówka. I to jest taka konturówka kremowa i Wam powiem, że naprawdę przy aplikacji tej konturówki, jest to taka konturówka po prostu wykręcana, także musicie trochę uważać, jak ją wykręcacie, żeby nie, po prostu Wam się nie złamała, ale ona też nie jest aż tak cienka, porównując do innych konturówek, także myślę, że mm, spoko. I tak jak mówię, powracając do tej aplikacji, to naprawdę bardzo fajnie się ją rozprowadza. Ona jest właśnie taka kremowa, także możecie z nią bardzo łatwo sobie pracować i bardzo Wam polecam. I tak, to były wszystkie produkty, które używam namiętnie przez ostatnie, które używałam i używam namiętnie przez ostatnie pół roku. Tak jak możecie też zauważyć po tych denkach i tak dalej. Ja oczywiście Wam bardzo te produkty polecam, ale też nie namawiam. Także tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!